Obczajcie to, jak kleją po zdjęciu folii. Analizowaliśmy kiedyś rękawice pana Kacpra Rosy, który zresztą poszł na konkurs i bronił on w Redboxach. A wczoraj przyszło duże zaskoczenie, bo dostaliśmy paczkę od firmy Redbox. I mamy jedną parę rękawic do przetestowania. Otwieramy paczkę i zobaczmy, co jest w środku. Mamy tutaj same rękawice. Mamy list. I jeszcze bryloczek. Fajny, bo jest w kształcie rękawicy i jest też taką gąbką. Okej, odłóżmy worek i zobaczmy, co jest w liście. Cześć Kuba. Niezmiernie cieszymy się, że testowałeś nasze rękawice bramkarskie i podzieliłeś się swoimi odczuciami z innymi na kanale TikTok. Wczoraj otrzymaliśmy najnowsze modele naszych rękawic i pragniemy przysłać do Ciebie jedną z najlepszych par, aby mogła dobrze Ci służyć oraz żebyś mógł rozwijać swoją pasję. Z, wyko- z wykorzystaniem jak najlepszego sprzętu dla Twoich widzów przygotowaliśmy specjalny dziesięcioprocentowy kod rabatowy Jacobs do naszego sklepu internetowego redbox kropka p l. Powodzenia, Bartek. Dziękuję, panie Bartku, i pamiętajcie, jeżeli spodobają Wam się te rękawice, to możecie wpisać ten kod rabatowy na stronie Redbox i kupić je taniej. Przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czyli testujemy rękawice. Rękawice dostajemy w takim etui zamykanym na zamek. Fajnie, że ma łóżko, bo wkładacie w niego palec i niesiecie na trening. Wyjmijmy rękawice. Są zapakowane w oddzielne folie, więc są bezpieczne. Okej, przyjrzyjmy się krojowi rękawicy. To typowy hybrid, bo góra palców to jest rolling fingers, bo zachodzi na boki, a niżej jest negatyw. Ale też trochę ciekawe, bo pomiędzy przodem a tyłem rękawicy jest jakaś pianka. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, bo zawsze był po prostu materiał.
I też zobaczcie, że skrajne boki palców, palca wskazującego i małego, to są negatywy. Cała pianka pokryta jest folią i ona zachodzi też na drugi koniec kciuka, więc fajnie. Druga strona rękawicy bardzo dobrze chroni dłoń i zobaczcie, że są takie grube, wytłoczone gumki, które fajnie będą chroniły palce. Rozepnijmy pasek. O, i zobaczcie, jaki jest długi, bo to taki pasek typu bandaż, który owija się na dwa razy. Fajne jest też to, że jest ten niedrapiący rzep, więc nie będzie niszczył lateksu. Ale zwróćcie jeszcze uwagę na wykończenie rękawicy, bo nad nadgarstkiem tutaj jest wycięty taki trójkącik, który nie jest zrobiony z tego samego materiału co reszta rękawicy, tylko z takiego bardziej elastycznego, więc będzie łatwo wkładało się rękawicę. Okej, załóżmy samą rękawicę. Wow, z tego co czuję, to w środku też mają gumeczki. Fajnie, bo mega dobrze trzymają się ręki. I zobaczcie, rękawica jest długa, a dzięki temu trójkątowi łatwo wsadziłem rękę. Ale zwróćcie uwagę, jak daleko zachodzi lateks, więc ta powierzchnia chwytna jest naprawdę bardzo duża. I ten lateks jest naprawdę gruby, bo ma cztery milimetry. I jest to lateks kontakt, czyli takiej najlepszej jakości. Ale te gumeczki są fajne. Zapnijmy pasek i zobaczmy, jak rękawica trzyma się dłoni. <laughs> Fajne jest to uczucie w tych gumeczkach, bo nie wiem, jak to opisać, tak mysieją mnie po ręce. I zobaczcie, palce zginają się bardzo dobrze i rękawica dobrze podąża za moimi ruchami. Kończę rozgrzewkę i za chwilę zaczynamy test. No dobra, rozpakujmy rękawice, musimy zerwać folię. Nawet dobrze schodzi, nie jest tak bardzo przyklejona. No ale dobra, sprawdźmy, jak tak naprawdę jest z zakładaniem tych rękawic samemu.
Założysz też drugą?
Postaram się.
I co, ten trójkącik faktycznie działa?
Działa, działa.
Dobra, a teraz jak nie zapniesz paska, to co, one się trzymają ręki, czy jak jest? Czy tańczą ci?
No trochę tańczył, ale jest dobrze.
Hmm? Kolorystyka pasuje ci pod czapkę Avi.
Hm. Obczajcie to, jak kleją po zdjęciu folii. Dobra, ja już czuję, że dobrze kleją, ale sprawdźmy, jak to działa faktycznie. Wow, Natalka, zmoczysz mi rękawice?
No dobra, daj mi kilka rozgrzewkowych strzałów w ręce. Naprawdę dobrze mi się kontroluje w nich piłkę. Piłka do nich wraca. Daj mi, tata, jakąś mocniejszą, bo znowu pod filmem powiedzą, że kopiesz mi tylko lekkie.
Spoko, gramy dalej?
Powiem wam, że amortyzacja w tych rękawicach jest naprawdę bardzo dobra.
Ło, ale to było cieplutkie, to ładnie wyciągnąłeś.
A gdzie szła?
No szła przy samym słupku. Ło, ale klękajcie stadion. Wow, to było super. Nie możesz wypluć przed siebie, pamiętaj. Cóż za obrona głową. <laughs> Wow, ale słabszy sam słupku. Ekstra.
O matko.
O-oh.
Na drzewie.
Serio? A ściągniesz czy nie? Dobra, zaraz przyjdę.
No dobra, spróbujmy teraz kilka dorzuceń. Moja! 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 Podsumujmy rękawice Redbox, Tryton, H B N C. Na plus w tych rękawicach i rzecz, którą od razu się zauważa, to na pewno są te gumeczki w środku, bo one sprawiają, że rękawica super trzyma się ręki. I przejdźmy do gwiazdek Jacoba. Klej na start. I jak widzieliście na początku, bardzo się nim zachwycałem. Dajmy może pięć gwiazdek. Klej po treningu. Do pianki poprzyczepiało się trochę części trawy i to straciło trochę kleju. Cztery gwiazdki. Amortyzacja. I mamy tutaj czteromilimetrową piankę, która naprawdę świetnie amortyzuje. Sześć gwiazdek. Łatwość zakładania. I te rękawice są długie, ale dzięki temu trójkątowi łatwo się je zakłada. Sześć gwiazdek. Oddychanie ręki. I my trenowaliśmy przy trzydziestu stopniach i muszę wam powiedzieć, że oddychanie jest bardzo dobre w tych rękawicach i nawet jeżeli macie te gumeczki do piąstkowania, to pomiędzy nimi jest ten materiał oddychający i to naprawdę pomaga w oddychaniu. Sześć gwiazdek. Kontrola piłki w rękach. I tak jak mówiłem wam na początku, ta pianka bardzo dobrze łapie rękawice.
Ale jeszcze te gumeczki w środku sprawiają, że rękawica w środku w ogóle się nie przesuwa. Sześć gwiazdek. Trwałość. Przyjrzyjmy się dokładnie rękawicy. I szczerze, ja nie widzę żadnych takich ubytków pianki. Sześć gwiazdek. Wygoda. I tutaj robotę robią te gumeczki, ponieważ ręka naprawdę dobrze trzyma się rękawicy. Sześć gwiazdek. Opakowanie. Macie foliowe etui zamykane na zamek razem z łóżkiem i jedyne to, do czego mogę się przyczepić, to to, że nie ma żadnych otworów wentylacyjnych. Pięć gwiazdek. Cena. Rękawice kosztują obecnie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc to jest sporo pieniędzy jak dla mnie. Trzy gwiazdki. Podsumowując, to naprawdę bardzo dobre rękawice meczowe. I z czystym sumieniem mogę Wam je polecić. Dobrego dnia!